Szanowni Państwo, nie usłyszycie dziś żadnej naszej normalnej audycji. Zamiast nich nadajemy komunikat specjalny Media bez wyboru. Jest on formą naszego protestu. Rząd chce zniszczyć niezależne media, obciążając je nowym, dodatkowym podatkiem od reklam. Reklamy są naszym jedynym źródłem dochodu. Protestujemy, by mogli się Państwo przekonać, jak będzie wyglądać Polska bez niezależnych mediów. Jak będzie wyglądać Polska bez państwa ulubionego radia, telewizji, gazety, portalu internetowego, serwisu streamingowego czy kina. Przepraszamy Państwa, naszych słuchaczy i partnerów handlowych za zmianę dzisiejszej ramówki, ale nie mamy wyboru. Nasz list otwarty znajdą Państwo na naszej stronie www.radiozet.pl. Mogą nas Państwo wesprzeć, wysyłając maila w obronie niezależnych mediów do prezydenta, premiera czy swojego posła lub senatora. Z góry Państwu za to serdecznie dziękujemy. To był komunikat specjalny Media bez wyboru. Aby Państwo nadal mieli wybór. To jest Radio ZET. Szanowni Państwo, nie usłyszycie dziś żadnej naszej normalnej audycji. Zamiast nich nadajemy komunikat specjalny Media bez wyboru. Jest on formą naszego protestu. Rząd chce zniszczyć niezależne media, obciążając je nowym, dodatkowym podatkiem od reklam. Reklamy są naszym jedynym źródłem dochodu. Protestujemy, by mogli się Państwo przekonać, jak będzie wyglądać Polska bez niezależnych mediów. Jak będzie wyglądać Polska bez państwa ulubionego radia, telewizji, gazety, portalu internetowego, serwisu streamingowego czy kina. Przepraszamy Państwa, naszych słuchaczy i partnerów handlowych za zmianę dzisiejszej ramówki, ale nie mamy wyboru. Nasz list otwarty znajdą Państwo na naszej stronie www.radiozet.pl. Mogą nas Państwo wesprzeć, wysyłając maila w obronie niezależnych mediów do prezydenta, premiera czy swojego posła lub senatora. Z góry Państwu za to serdecznie dziękujemy. To był komunikat specjalny Media bez wyboru. Aby Państwo nadal mieli wybór. To jest Radio ZET. Szanowni Państwo, nie usłyszycie dziś żadnej naszej normalnej audycji. Zamiast nich nadajemy komunikat specjalny Media bez wyboru. Jest on formą naszego protestu.
Rząd chce zniszczyć niezależne media, obciążając je nowym, dodatkowym podatkiem od reklam. Reklamy są naszym jedynym źródłem dochodu. Protestujemy, by mogli się Państwo przekonać, jak będzie wyglądać Polska bez niezależnych mediów. Jak będzie wyglądać Polska bez Państwa ulubionego radia, telewizji, gazety, portalu internetowego, serwisu streamingowego czy kina. Przepraszamy Państwa, naszych słuchaczy i partnerów handlowych za zmianę dzisiejszej ramówki, ale nie mamy wyboru. Nasz list otwarty znajdą Państwo na naszej stronie www.radiozet.pl. Mogą nas Państwo wesprzeć, wysyłając maila w obronie niezależnych mediów do prezydenta, premiera czy swojego posła lub senatora. Z góry Państwu za to serdecznie dziękujemy. To był komunikat specjalny Media bez wyboru. Aby Państwo nadal mieli wybór. To jest Radio ZET.